P G A Tour skupia najlepszych z najlepszych. To zupełnie inny poziom współzawodnictwa. Rocznie odbywa się pięćdziesiąt turniejów. W każdym uczestniczy ponad stu golfistów. Każdy wam powie, że nic nie równa się ze zwycięstwem w Majors. Wygrana w Majors zapewnia miejsce wśród najlepszych. Życie golfisty nie jest normalne. Cyrk na kółkach. Robi się ciekawie. Jeśli chcesz być zawodowcem, szykuj się na szaloną jazdę. Co ty odpie... Niech Joey przestawi ten je... wózek. Golf w tym roku jednym słowem? Zamęt. Trwa walka o władzę. Urzędnicy z Arabii Saudyjskiej chcą stworzyć konkurencyjną dla P G A Tour ligę. LIV składa propozycję największym sławom tego sportu. Każdy ma swoją cenę. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Zatrzęśli golfowym światkiem. Ukształtują przyszłość zawodowego golfa. Bardzo dużo się dzieje. Jeszcze nigdy nie było tyle kontrowersji. Z każdej strony coś się dzieje. Jak odsiać szum? Aż trudno uwierzyć. Nie wyobrażałem sobie tego. Sytuacja się zmieniła. Wszystko jest możliwe. Ciekawy moment na śledzenie rozgrywek.